Na tym etapie z Wiedźminem łączy mnie jedynie nie do końca prawdziwy miecz. Ale gdybyśmy jeszcze przed premierą kolejnego sezonu chcieli, żeby z Henrym Cavillem, odtwórcą głównej roli w tym serialu, połączył nas sześciopak na brzuchu, to są dwie metody. Trening i dieta. Zacznijmy od treningu. Chociaż ten wcale do łatwych nie należy, bo jak mówi Henry Cavill, na siłowni robi dosłownie wszystko. No i wszystko to znaczy naprawdę wszystko, bo na siłowni Henry Cavill, czym chwali się czasami na Instagramie, po pierwsze skacze na skakance i robi bardzo dużo cardio. Po drugie podnosi ciężary, więc używa także sztangi w różnych konfiguracjach. Po trzecie dorzuca do tego boks. Ja naprawdę nie jestem dobrym przykładem tego, jak się powinno boksować. No i po czwarte, najważniejsze, robi całe zestawy planków. Planków, czyli desek, które rzeźbią idealne mięśnie brzucha widziane potem na ekranie. Są deski zwykłe, są też takie z opuszczaniem bioder, jest deska z przyciąganiem nóg i tak zwana deska Spidermana, czyli z przyciąganiem nóg, ale do zewnętrznej strony. I wszystko to naprawdę męczy. Jeśli chodzi o dietę, to tutaj też nie ma jakoś wielu tajemnic. Henry Cavill po prostu je tak jak sportowiec. Dużo białek, mało tłuszczu, do tego zdrowe węglowodany, zero słodyczy, zero fast foodów i uwaga, zero wody. Na trzy dni przed najważniejszymi zdjęciami, na których widać wszystkie jego mięśnie, Henry po prostu rezygnuje z wody i przestaje pić, żeby organizm się odwodnił. Proszę. I żeby było widać wszystkie mięśnie. Ja na rzecz tego serialu też mogłabym z wody zrezygnować. Tylko zastąpiłabym ją takim złocistym, lekko gazowanym napojem z pianką, który po każdym treningu jest bardzo dobrym izotonikiem.